Siemaneczko. Ej, dużo ostatnio przewija mi się o tej podświadomości, nie? Oczywiście czytałem ksiągę, księ-, książkę Potęga Podświadomości Kapel. <laughs> Kapel, kurde, kilka lat temu. E, no i co? No ja głęboko w to wierzę. Wierzyłem i chyba będę wierzył, bo dużo rzeczy mi się sprawdza, dużo wizualizuję, dużo, wiesz, e, staram się planować i to robić. No nie zawsze mi wychodzi, to oczywiście, to nie jest tak, że sto procent się spełnia. Jednak, co chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć to, że wizualizacja, jeżeli nie sprecyzujesz jej pewnych rzeczy w tej wizualizacji swojej, to podświadomość przyjmie to i to się spełni, ale nie zawsze tak, jak będziesz chciał. Czyli na przykład, do czego zmierzam? Wczoraj wróciłem z Wysp Kanaryjskich, prawda? Było bardzo ciepło. No i ja parę lat temu wizualizowałem sobie, że ja będę mieszkał na wyspach. No, tak myślałem. I ja mieszkam na wyspach. Tylko że mieszkam na Wyspach Brytyjskich. I teraz tak, wczoraj miałem dwadzieścia cztery stopnie plus, a dzisiaj minus jeden. Piękna sprawa. <laughs> Więc następnym razem, jak coś będę wizualizował, to to ogarnę w stu procentach tak, jak ma być, a nie z niedopowiedzeniami. Pozdrawiam serdecznie, Adeks U K.